Ty broi!
Dusiłeś, otwierałeś tabelę, a nagle Pago na ciebie, kurde, raz, raz ci strzelił w głowę, jak się skupiałeś.
Jest ten shot gdzieś?
Nie wiem, ty mnie dojechałeś w ogóle, potem Pago mnie...
Serce zaczęło ci walić. No ja cię...
Saju! Saju! Paweł!
Mów do mnie, mów do mnie.
Jak się zaczął, ja byłem w drodze do toalety, to zaraz zacząć robić to siu, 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 to prawie nie dobiegłem. Ledwo dobiegłem. <laughs>
Nieźle.
Zapuszczam włosy? Kiedy mam fryzjera?
Dobra, Matełko ready, pevor ready, od nich Wuzaj ready i jedziemy.
Ostatnio byłem u fryzjera i z 3 miesiące temu, 4. Boki mi podcięła trochę.
No, niszczymy ich.
Nie no, ja przecież na lacie, panowie, no to są Anglicy, oni nie potrafią grać w CS-a.
Czy jak my to mówiliśmy, to borowiczki jakieś.
Ta...
No!
Borowiczki, bambiczki.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Kosubery.
Kłosy, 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 kłosy. O, jest Max 7, wygramy to.
Wygramy to. Do 3 razy sztuka, tak jak powiedziałeś, i wyszło fioletowe, więc jest git.
Pojechali z nami!
Co jest ty?
O kurde, ale pudło. Dziabnięci.
Jarek, jesteś obok mnie?
Dziabnięty jest.
O, dawaj teraz.
Dziabnięty. O to chodzi.
Ole mu za... Rzuciłem chyba, to niemożliwe, żebym dosięgnął.
O to chodzi, guys.
Super.
Ja kupię smoke'a i defa, jak coś pierwszy.
Gdzie chcesz?
I Maciek W57.
Drugi flash.
Pałac,
Jeden został.
Wchodzą.
pałac jeden. Dwóch pałac, trzech.
Wyskoczył, wyskoczył.
Ciemne, ciemnia.
Jeden wyskoczył.
Pakaj, pakaj.
Ogniowe.
Odpuść.
Nie miałem jak strzelam ja.
O panie.
No.
Ale męczarnie mają, ale męczarnie są.
Super.
Gala wjechał.
Zbejtuj, zbejtuj.
Gala wjechało.
Aj, Pago!
Ja miałem biało, wiesz? Dwóch łącznik, jeden gala, dwóch łącznik, jeden gala.
Jeszcze łącznik. Dobra, gala.
Gala? O kurde, to smoke jest.
Nice.
<laughs>
Poszukaj M4, Piotrek.
Przemieleni, przemieleni.
Łatwiutko. Słucham?
M4, Piotrek, poszukaj M4.
Łącznik.
Oni powinien mieć w sumie gdzieś tutaj, nie wiem. O, tutaj.
Nie, w sumie...
Nie wzięli, ci nie mieli.
Może dolecić.
Ale przebiegałem tędy, nie widziałem.
No właśnie.
No.
Ja sobie kupię. Oni będą fulla raczej grali.
Daj Izak Famasa, daj Famasa.
No, dam.
Pierwszy mi.
Gala, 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 gala.
Gala już przebiegło dwóch.
Aj, masz coś na środek?
Zero ma.
Leży jeden.
Kurde.
Pod oknem.
Nice.
Super.
Full auto wolę zamiast tapować. Dorzucisz mi ktoś broń?
Masz, masz.
Dzięki, Paweł.
Rusznik.
To jechałem rampę. Rampa nie wiedzie nic.
Mhm.
Nie wiem, skrócić do B to? Jarek?
Skracaj, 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 skracaj.
Idę do domku B. Czy środek zajść?
Środek, sprawdź środek.
Nie wejdą mi na plecy dżungli.
Środek nie widzę.
Środek czysto.
Nie, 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 pleców nie masz.
Ja już zachodzę, więc będziemy mieli info zaraz.
Pago czeka, albo sprawdź.
Jadą, jadą, jadą.
Trzymam prawo bez. Leży AW, pakę mam.
Leży jeden.
Paka.
Mógł zeskoczyć.
Co jest?
Gala może.
Elektryk był.
Leży elektryk.
Mam pakę, mam 20 sekund, ja jestem auto. U mnie jest.
Nie ma czasu już.
Nie zdążę.
Nice.
Dobrze.
Dobry świr.
Ale jajca.
Kałaszek leży. Kurde.
Ja bym mógł środek podjechać takim respem.
Widzieli mnie.
I domek A, domek A.
Pomagam ci.
Mhm.
Trzymam do meka.
Nie wiem, jak to nie dostaję.
Patrzeć przejazd.
Schody jeden, schody!
Schody.
Do meka.
Wygrali.
Domek leży.
To schody las.
Brawo, ostatni został.
Weź
Super.
Super.
AW pułapka, AW pułapka.
AWP dżungla.
Ale jajca są.
Ziemię, no.
Wziąłem też.
Zajebiście.
No.
Potrzebuję.
Ja potrzebuję broni.
Też mam.
Coś.
W teorii ja dam chyba jeszcze.
Ja ci dam jeszcze. Trzymaj. Ja już dałem już.
Dałeś?
No mam.
Dobra. No tak kurde z jajem grają, powiem wam.
Szybko.
Dobrze, dobrze, mi się podoba. Nie takie kutaszenie.
Ale tak na drugie, jeden wybieg, później na drugie tempo.
Tak.
Nie spodziewałem się.
Nic nie ma środek. Na aucie jest.
Leży.
Ja tam.
Elektryk.
No jak?
Ostatni został.
Weź się na standing chyba był.
Idę od gali.
No, dawaj.
Skinął jeden, tam się spalił.
Weź się.
Super Jarusz, ale te serwery na SA są jakieś dziwne momentami.
Brawo, Jarek. Super.
Ja teraz...
Straszne są.
Ja strzelam full auto teraz znowu, tak już im powinno to wejść teraz.
Wtedy jak strzelałeś z domku, stary, do gościa przy kuchni. Zauważyłem, że jakoś tak dziwnie to było.
Jest na... Leży jeden.
O, jest, siedzi. W oknie jeden.
Leży rampa.
Przechodzi wam dżungla. Dżungla już blisko. Pago blisko ciebie.
Mam problem, pevor.
Rzuć najda tam, please, Pago, jak możesz. Chociaż nie, dobra.
Ja nie flashuję.
Pikuję go.
Kurwa! Nic, dobra, nie
Chyba odpuściłem wcześniej, nie?
Jeden pałac może być w sumie.
żyje ta dżungla.
A, ja na rampie jestem.
Domek i gala.
Dasz radę się schować?
U mnie? Ciocio? B.
Wstajcie, wstajcie, wstajcie.
Brawo.
Podobna runda z tym smokiem, co?
No. O, tylko teraz już z prawej pikował. Nie, to i tak mnie uciekł raczej jednego. Teraz powinni grać eko jakieś, wiecie, ale nie wiadomo.
Wjeżdżam domek A, peworki. Mam respa i MP9.
Chociaż 4 fragi zdobyli.
Ci rampę będę trzymał.
Podsadziliśmy na gali, Izak?
Dobra, trzymaj tam.
Tak, tylko spalę.
Czysto środek.
O nie!
Mocno.
Paka domek A, dwóch domek A, jeden ma 0. Wjeżdżają, explode.
Nie wychodzą. Nie, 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 nie widzę.
Domek A będą lecieć.
Rampa jeden.
Na noż bieg. Delpan jeden. W łączniku jeden, do prawej.
Dużo, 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 tak.
Leży pod oknem.
Dobrze, dobrze.
Łącznik gala. Kurwa.
Pałac jest jeden. Zasmokowany.
Dawaj, wjazd, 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 wjazd.
CT był jeden.
Gala leży.
Nie widzę nic tutaj.
CT ticket był, CT ticket.
Tak.
Wejdźcie ticket jak możecie, proszę. Albo coś. Ale bomba.
Jakiś flash jest?
Jadę z tą saju.
Macie dobrą pozycję, zajebiście. Idę do Pago, idę do Pago.
Zająłem dżunglę.
CT do
CT, podsadzka.
Jeden gala.
lewej jest, do lewej.
Podsadzka, lewo dwóch.
Trzyma plecy CT.
Leży.
Jeszcze jeden.
CT jeszcze jeden, no.
Cofnijmy, cofnijmy teraz Pago. Cofnijmy se.
Jeden gala.
Defense zagrajmy. Brawo, dwóch CT było.
Ej, do CT. Bomba jest odwrócony standard.
Po co ja tam poszedłem?
Idę plecy.
Widział mnie na kanapce.
Na twój kontakt, Izak. Możesz się schować.
Jeden leży, jeszcze jeden. Brawo.
Ładnie.
Super. Dobrze, Pago, że cofnęliśmy.
No to z Peworem już akurat. Ja zginąłem, wchodząc do CT z okna kappa.
A, z Peworem. Aha, sorry, myślałem, że ty jesteś okej. Nie, no jest git, jest git.
Swarzywiłem tam.
Jakiegoś. Nie trzymam okno tutaj.
Ticket sumował?
Ja go nie widzę na razie, na respie PMO.
No jest gdzieś tam głęboko. Dobra.
No brawo.
DB.
A, do Meka dojechał.
Ogniowe. Hala leży, ogniowe. CT uciekł.
Sorry.
Jest palące. Dwóch.
Kurde.
Forest, forest, forest je... Ja pierdolę, jaka runda.
Ale zagraliśmy.
No nie, to w ogóle była tragedia, to cośmy zrobili.
Pago wymieni się ze mną.
Było 3B w ogóle.
Dajcie kałaszka.
Było 3B, ale ta Saju zrobił taki... <laughs> Myślałem, że go tam piątkę na rampie pogonili.
Dobra, super.
Co ta?
Dwóch CT.
Obiegam.
Dżungli nie ma.
Jeden leży. Jeszcze jeden jest zrobity.
Jeszcze jeden.
Brawo.
Nice.
Super.
Dajcie flesze na B.
Dobra.
Pod drewnem jest albo na standardzie.
Ja to nawet biegnę w sumie.
Ty, Piotrek, dasz radę wyjść po mnie?
Mhm.
Piotrek sam wyjdzie, a ty Pago czekaj.
Dobra. Gdzieś standard pod drewnem.
Ja nie widzę tu nikogo, ty. Jest jeden. Dobra, leży.
Nice.
Kuchnia jeszcze.
Leży pod drewnem.
Super. Dawaj Pago.
Wychodzić, Jarok?
Pago, wychodź, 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 wychodź. Flashuj respa, Piotrek. Ja będę patrzył za bufę, osłaniał go.
Flashuję. Dżungla, dżungla jeden.
Obiałam.
I gala.
Położysz?
Do prawej. Jest pizdy jest ten serwer! Nic tu nie wchodzi, kurwa!
Resp.
CT jest las. Prawo blisko.
Po głowie, po głowie. Smokuj go. Jaka runda.
Nice.
Ja pierdzielę, jaka runda.
Dobra.
Karunda, no.
To mogło być bezpieczniej.
Nie.
Nie no, tu żaden nie wchodzi w ten spray tu.
Pago. Pago, kupuj maka i rushujemy B, chodź.
Nigdzie nie widzę.
Ty gala jest.
No.
Besa sprawdziliście, nie?
Chyba sprawdzili wariaty.
No nie wiem, bo my plecy poleciliśmy od razu.
No. Może będzie jeszcze auto gdzieś w sumie, teoretycznie, nie?
Sprawdzę, jest czysto.
Ławka też sprawdzona?
Ta.
Sprawdzam respa zaraz.
Ty broi!
Ten co wkręca.
Nie wiem.
No to jest taki śmieszek, nie?
Takie żarty.
Naprawdę. Szok.
Ty, Mateo.
No.
To samo, tylko teraz do łącznika lecimy. Daj ktoś smoka do okna.
Ale jadą, wariaty.
Dam.
Ta, muszę pobiegać, bo się zdenerwowałem.
Ja mogę galę dać, chcecie?
I przerzutkę, przerzutkę, przerzutkę dam. Przeduszkę.
Co to jest? A gdzie? Ale biegniemy do łącznika.
Biegniemy do łącznika, no.
Łącznik mi spikował, też dałem przerzutę.
Smok dam jeszcze. Smok dał nie zajęcie rampy.
Siedzi w tym odcinku dalej?
Po headzie w łączniku.
W odcinku po headzie.
Ja sobie flashuję na blisko tu.
Tak.
Nie widzę go na rampie.
Pobiegam. Ja jeszcze flasha mam jednego. Znajduję dżunglę.
To ja jestem pod tym, pod zielonym, ale zanim tu wyjdę, może kwestia.
Ja też.
CT i dżungla.
Daleka.
Flashuję CT.
CT jest ham, ty.
Leży jeden łącznik.
Jest CT. Palę CT. Będę plantował teraz.
On jest łącznik.
Palił się CT.
No nie.
Nie no, fart, że cię ten typ wyciągnął, Mateo, nie?
A, bo ja troszkę tam... Może pewnie i tak mógłbym trafić, ale ja tam też dawałem przeduszkę jeszcze jedną, nie?
A wupa na rampie.
Ja wchodzę od dżungli już.
No to chodź łącznikiem, Pago.
Dżungla nie ma.
Brawo, jeden na B był, jak coś.
4 na 2.
A, w kuchni jest, fuck.
Odwrócony kładę.
Leży CT?
Super.
Nice.
GG.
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 Są te punkty.
Sam sam no.
Ale w pewnym momencie przestałem zabijać, nie wiem. Co się powiedziało.
Uff, mamy winka.
Good, good.
Elegancko.
Dajcie znać, dajcie zagrać sobie.
Nie no, ważne, że RWS wysoki.
Dobra.
Siemanko.
No cześć,
Ma.
Siemanko.
trzymaj się.
Nie wiem. Zasysane tak było w pewnym momencie, a i tak RWS mam wysoki.
Ekstra. Ekstra.
Znaczy, że nie robię exitów, tylko ważne fragi. <laughs> To co? Face jeszcze?
Nie no, Facita to dzisiaj nie.
Jak nie? Jutro mecz, no.
No ale to dzisiaj zaczęli, żeśmy trenowali.
Kurwa, 5 razy Miraż dzisiaj, nie?
A jaka mapa jutro?
No już.
No.
No to teraz trzeba jedną mapę. Dobra, ważne, że win. Jebać te staty i to wszystko.
A, dobry meczek. Dobry meczek.
Ale w pewnym momencie przestałem zabijać, bo nie mogłem nic zabić. Nie wiem, nie wchodziło mi to w auto, się wkurzyłem. I za każdym razem taki spray duel przegrywałem. Ale ważne, że winek.
No, to prawda.
Nie wiem, co ja robiłem w tym meczu, to jest hit, nie?
No ale to wszystko dlatego, że cię Pago wystraszył.
RS7 starego znajomego.
Widzisz, to na początku dzisiaj ładnie
A jest ten
No
cisnąłeś,
shot?
właśnie.
dusiłeś, otwierałeś tabelę, a nagle Pago na ciebie, kurde, raz ci strzelił w głowę, jak się skupiałeś,
Jest ten shot gdzieś?
Nie wiem, ty mnie dojechałeś w ogóle, potem Pago mnie przestraszył, mi się grać odechciało, mi się grać odechciało, no.
serce zaczął ci walić. No ja cię dojechałem też, to prawda. No nie miałeś dzisiaj łatwo, nie miałeś dzisiaj łatwo.
<laughs> Podobały mi się te kole, Paweł, agresywne.
To prawda, przepraszam, Paweł.
Na odblok.